Co byś zrobił, gdyby ktoś powiedział ci, że istnieje sposób, by rozmawiać z wszechświatem i sprawić, by słuchał oraz odpowiadał na twoje prośby? Być może uznasz to za absurdalne albo nawet nieco fantazyjne, prawda? W końcu, jak coś tak ogromnego, tak niewy, mogłoby się przejmować naszymi osobistymi pragnieniami? Prawda jest jednak taka, że wszechświat jest znacznie bliżej nas, niż nam się wydaje. Słucha, odpowiada i stale się z nami komunikuje. Problem polega na tym, że wielu z nas po prostu nie wie, jak uzyskać dostęp do tej mocy. Joe Dispenza twierdzi, że nasze myśli odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu rzeczywistości. To zaprzecza idei, że jesteśmy tylko ofiarami okoliczności. Kiedy zrozumiemy moc umysłu i nauczymy się poprawnie komunikować nasze pragnienia, zmiana staje się nieunikniona. Sekret tkwi w technikach, które dziś omówimy. Przygotuj się na zanurzenie w głęboką i praktyczną wiedzę, która może zrewolucjonizować Twój sposób postrzegania świata i manifestowania swoich pragnień. Jeśli szukasz skutecznego sposobu na przyciąganie tego, czego pragniesz, bez polegania na szczęściu czy przypadku, czytaj dalej. Wszechświat czeka, aby Cię usłyszeć. Wielu ludzi uważa, że wszechświat jest czymś odległym, nieosiągalną siłą, zupełnie obojętną wobec naszego życia. Ale to przekonanie nie mogłoby być dalsze od prawdy. Wszechświat, wbrew powszechnym opiniom, jest otwarty i reagujący. Nie tylko obserwuje, ale też odpowiada na wszystko, co wysyłamy. Pomyśl o wszechświecie jak o bliskim przyjacielu, zawsze gotowym do słuchania, czekającym tylko na to, aż nauczysz się, jak z nim rozmawiać. Prawo przyciągania jest podstawą tego, to, co myślisz, czujesz i w co wierzysz, zaczynasz przyciągać. Więc jeśli czegoś pragniesz, samo ciche czy pełne lęku życzenie nie wystarczy. Wszechświat potrzebuje jasności. Potrzebuje, abyś wyrażał się dokładnie, z pewnością siebie, niemal tak, jakbyś już miał to, czego chcesz. Pamiętaj, twoje słowa i myśli to komendy, które wszechświat wykonuje. Kiedy mówimy, że wszechświat słucha, nie sugerujemy, że musisz krzyczeć swoje pragnienia ku niebu. Proponujemy subtelną, lecz potężną komunikację, która zaczyna się w umyśle. To jak dostrajanie radia, jeśli nie ustawisz odpowiedniej częstotliwości, sygnał nie będzie wyraźny. Podobnie wszechświat nie odpowiada na myśli rozproszone czy chaotyczne. Odpowiada na to, co jest emitowane z pewnością i skupieniem. Tutaj pojawia się znaczenie dokładnego wiedzenia, co chce się manifestować. Wyobraź sobie, że składasz zamówienie w restauracji, ale nie określasz dokładnie, co chcesz. Kelner byłby zdezorientowany, prawda? Wszechświat działa tak samo. Im bardziej jesteś precyzyjny, tym łatwiej będzie mu spełnić twoje potrzeby.
Praktycznym przykładem tego jest moc zapisywania swoich pragnień. Wiele osób ma nawyk prowadzenia dziennika, w którym zapisują swoje cele, marzenia, a nawet codzienne uczucia. Ten prosty akt spisania tego, czego pragniesz, jest formą komunikacji z wszechświatem. Kiedy piszesz, twój umysł się porządkuje, a wszechświat zaczyna dostrzegać, o co prosisz. Wypróbuj to, weź zeszyt i zapisz szczegółowo, czego pragniesz. Pisz, jakby to już było rzeczywistością. Poczuj wdzięczność za to, że już masz to, czego chcesz, tak jakby wszechświat już odpowiedział. Ta praktyka, oprócz bycia doskonałym sposobem na uporządkowanie myśli, jest także potężnym narzędziem przyciągającym energię. Należy jednak pamiętać, że ta komunikacja z wszechświatem to nie jest po prostu złożenie zamówienia i czekanie. Wszechświat działa subtelnie, a odpowiedź często pojawia się w formie okazji, synchroniczności, a czasem nawet wyzwań. Czasami to, czego pragniesz, nie przychodzi od razu, ponieważ najpierw musisz się czegoś nauczyć, zrozumieć pewną lekcję, zanim otrzymasz to, o co prosiłeś. Ale jeśli będziesz uważny, zauważysz, że odpowiedź zawsze nadchodzi. Komunikacja z wszechświatem to proces nieustannego dialogu, w którym prosisz, dostrajasz się do swojej intencji i zwracasz uwagę na znaki, które wszechświat ci wysyła. Zrozumienie, że wszechświat zawsze słucha i odpowiada zgodnie z tym, co wysyłasz, to pierwszy krok do manifestacji swoich pragnień. Jeśli wierzysz, że wszechświat jest odwrócony od ciebie, prawdopodobnie tak będzie. Ale jeśli zaczniesz zmieniać to postrzeganie i zrozumiesz, że jest tam, gotowy do słuchania i odpowiedzi, zauważysz radykalną zmianę. Kluczem jest wiara i wizualizacja, utrzymywanie otwartego umysłu i serca pełnego wdzięczności. Im więcej wyślesz sygnałów jasności i pewności, tym częściej zaczniesz przyciągać odpowiedzi i doświadczenia, których pragniesz. Joe Dispenza uczy, że nasz umysł jest wielkim architektem naszej rzeczywistości. To, co myślimy, ma bezpośredni wpływ na to, co doświadczamy w świecie zewnętrznym. Wydaje się to prostą ideą, ale jej głębia jest ogromna. Jeśli masz umysł pełen wątpliwości, lęków i negatywnych myśli, nieuchronnie będziesz przyciągać doświadczenia odzwierciedlające te uczucia. Z drugiej strony, kiedy zmieniasz sposób myślenia, przechodząc od ograniczających przekonań do przekonań rozwijających, wszechświat odpowiada, dopasowując twoje działania do właściwych okazji. Zmiana myśli to pierwszy krok do zamanifestowania życia, którego naprawdę pragniesz. Prostym sposobem na rozpoczęcie zmiany myślenia jest zwrócenie uwagi na wewnętrzny dialog. Co mówisz do siebie na co dzień? Jeśli ciągle łapiesz się na myśleniu, to nigdy mi się nie uda lub nie jestem w stanie, wiedz, że te myśli są jak komendy, które wysyłasz do wszechświata. Podobnie jak w programowaniu komputerowym, wszechświat podąża za kodem, który mu dostarczasz, a tym kodem są twoje myśli. Zacznij więc od zmiany tej wewnętrznej narracji. Zamiast mówić i nie mogę, powiedz mogę i potrafię. Te drobne zmiany robią ogromną różnicę w twojej wibracji i energii, którą zaczynasz przyciągać.
Dla Joe Dispenzy myśl to pierwsza warstwa tworzenia rzeczywistości, ale musi być ona poparta emocją. Nie wystarczy tylko pozytywnie myśleć, trzeba poczuć tę zmianę w swoim ciele. Kiedy myślisz o czymś pozytywnym i naprawdę odczuwasz wdzięczność oraz radość z tego, że już to masz, wysyłasz wyraźny komunikat do wszechświata. Ten proces odczuwania to różnica między tylko marzeniem a faktycznym manifestowaniem. Na przykład, jeśli chcesz przyciągnąć nową okazję zawodową, nie tylko o niej myśl, ale poczuj, jakbyś już tam pracował, jak wyglądałaby twoja codzienna rutyna, jakie wyzwania byś napotykał i jakie sukcesy świętował. Innym praktycznym przykładem tego, jak myśli kształtują rzeczywistość, jest to, co wiele osób nazywa efektem placebo. Kiedy naprawdę wierzymy w coś, nawet jeśli jest to zwykła pigułka cukru, nasze ciało i umysł zaczynają działać tak, aby uczynić to rzeczywistością. To samo dzieje się z myślami, które mamy o życiu. Jeśli wierzymy, że jesteśmy w stanie coś osiągnąć, nasze ciało, nasze działania i otaczający nas wszechświat zaczynają dostosowywać się, aby to stało się możliwe. Dlatego tak ważne jest, aby eliminować ograniczające przekonania i zastępować je myślami, które nas wzmacniają. Moc myśli nie powinna być niedoceniana. To punkt wyjścia do wszystkiego, co chcemy zamanifestować. Każda myśl, którą masz, jest jak nasiono zasiane na żyznym polu wszechświata. Jeśli chcesz zbierać dobre plony, zasiewaj dobre nasiona. I pamiętaj, negatywne myśli są jak chwasty, które duszą twoją zdolność do przyciągania tego, co dobre. Dlatego już teraz zacznij zmieniać swoje myślenie, wizualizuj to, czego pragniesz i poczuj wdzięczność za to, że jesteś na właściwej drodze. Wszechświat zawsze odpowiada na jasny i pozytywny umysł. Modlitwa jest jedną z najstarszych i najpotężniejszych form komunikacji z wszechświatem. Ale myli się ten, kto myśli, że modlitwa to tylko proszenie, błaganie lub żebranie o coś. Prawdziwa modlitwa, ta, która naprawdę otwiera kanały manifestacji, to modlitwa z wdzięcznością. Kiedy się modlisz, nie powinieneś tego robić z pozycji braku, lecz z pewnością. Modlitwa to narzędzie, które wzmacnia twoje połączenie z wszechświatem i harmonizuje cię z energiami, które pragniesz przyciągnąć. Zamiast prosić w rozpaczy, spróbuj podziękować za to, czego pragniesz, tak jakby to już było rzeczywistością. Ten prosty akt wdzięczności zmienia twoją wibrację. Często ludzie zbliżają się do modlitwy w chwilach desperacji. Jednak najpotężniejsza modlitwa to ta, która jest wykonywana z spokojem i wiarą. Kiedy się modlisz, nie tylko wysyłasz prośbę do wszechświata, ale także wewnętrznie dostrajasz się do tego, co chcesz zamanifestować. Na przykład, jeśli szukasz zmiany w swoim życiu, takiej jak nowa praca lub zdrowy związek, nie módl się, prosząc o te rzeczy w sposób pełen niepokoju. Zamiast tego, módl się, dziękując za to, że już je otrzymałeś, jakby wszechświat już odpowiedział na twoje wezwanie. To tworzy energię zaufania, która otwiera drzwi do manifestacji. Modlitwa nie musi być ograniczona do przestrzeni religijnej.
Może to być prosta rozmowa z wszechświatem, w której wyrażasz swoje intencje i przede wszystkim swoją wdzięczność. Niektórzy ludzie lubią przeznaczać na tę praktykę chwilę w ciągu dnia, na przykład zaraz po przebudzeniu lub przed snem. Przykładem może być poświęcenie kilku minut rano na podziękowanie za błogosławieństwa, które już posiadasz, oraz za te, które dopiero mają nadejść. Ten nawyk tworzy rutynę wysokich wibracji, utrzymując umysł skoncentrowany na tym, co chcesz przyciągnąć. Im więcej praktykujesz, tym bardziej zauważysz, że wszechświat odpowiada na tę energię wdzięczności. Praktyczny przykład tego, jak modlitwa może działać jako narzędzie manifestacji, można zaobserwować w różnych kulturach i tradycjach. W wielu miejscach praktyka dziękowania jeszcze przed jedzeniem jest na przykład sposobem na uznanie, że wszechświat zawsze zapewnia. To nie jest tylko zwyczaj kulturowy, ale sposób na utrzymanie umysłu skupionego na obfitości, a nie na niedostatku. Kiedy z góry dziękujesz za to, czego pragniesz, potwierdzasz wszechświatowi, że ufasz procesowi i wierzysz, że to już jest twoje. To zaufanie pozwala na płynne spełnianie się pragnień. Dlatego postrzegaj modlitwę jako intymną i potężną rozmowę z wszechświatem. Używaj jej, aby potwierdzić swoje zaufanie i wdzięczność. I pamiętaj, nie chodzi o desperackie prośby, ale o manifestowanie z spokojem. Im więcej będziesz praktykować modlitwę w tym duchu, tym bardziej zauważysz, że wszechświat zawsze odpowiada tym, którzy dziękują i ufają. Energia wdzięczności to potężny magnes, a im więcej jej emitujesz, tym bardziej wszechświat znajduje sposoby, aby oddać tę samą energię w postaci okazji, sukcesów i wewnętrznego spokoju. Pozytywne afirmacje to kluczowe narzędzia do przeprogramowania umysłu, a tym samym do przyciągania nowych doświadczeń do życia. Kiedy powtarzamy afirmacje, wysyłamy jasne sygnały do naszej podświadomości, która z kolei przekazuje te sygnały do wszechświata. Nie należy lekceważyć mocy słów. To, co mówisz, ma głęboki wpływ na twoją rzeczywistość. Jeśli ciągle mówisz sobie, że jesteś niezdolny lub niewystarczający, zaczniesz w to wierzyć i przyciągniesz sytuacje, które potwierdzą to przekonanie. Dlatego ważne jest, aby zastąpić te myśli afirmacjami, które odzwierciedlają to, czego naprawdę pragniesz. Pozytywne afirmacje są proste do zastosowania, a ich regularne stosowanie może całkowicie zmienić twoje myślenie. Na przykład, jeśli chcesz przyciągnąć więcej dobrobytu, dobrą afirmacją może być: przyciągam obfitość we wszystkich sferach mojego życia. Powtarzając to codziennie, z emocjami i przekonaniem, twoja podświadomość zaczyna wierzyć w tę wiadomość, a wszechświat odpowiada odpowiednio. Nie chodzi o mechaniczne powtarzanie, ale o odczuwanie mocy tych słów. To podnosi twoje wibracje, dostrajając twoją energię do możliwości i sytuacji zgodnych z tą nową mentalnością.
Ważnym punktem dotyczącym afirmacji jest to, że zawsze powinny być one wypowiadane w czasie teraźniejszym, jakby to, czego pragniesz, już było rzeczywistością. Na przykład, zamiast mówić chcę być szczęśliwy, powiedz jestem szczęśliwy. Kiedy twierdzisz coś w czasie teraźniejszym, wysyłasz do wszechświata wiadomość, że już posiadasz to, czego pragniesz. To tworzy energetyczne lustro, w którym wszechświat odzwierciedla z powrotem tę rzeczywistość, którą projektujesz. Codzienna praktyka afirmacji to skuteczny sposób manifestacji pragnień, ponieważ przekształca twój umysł, aby przyciągać to, co jest wypowiedziane i odczuwane jako prawda. Kolejnym kluczowym punktem jest połączenie afirmacji z wyraźną wizualizacją tego, czego pragniesz. Kiedy powtarzasz coś w stylu przyciągam zdrowie i witalność, wyobraź sobie siebie pełnego energii, prowadzącego aktywne i zdrowe życie. To połączenie afirmacji z wizualizacją jest potężne, ponieważ angażuje zarówno umysł świadomy, jak i podświadomy, jednocześnie wysyłając jasne sygnały do wszechświata, czego pragniesz. Pamiętaj, wszechświat odpowiada na jasność i konsekwencje. Jeśli chcesz coś przyciągnąć, musisz najpierw potwierdzić i zwizualizować tę rzeczywistość wewnątrz siebie. W końcu pozytywne afirmacje to sposób na przeprogramowanie nie tylko umysłu, ale także twojej energii. Kiedy mówisz o sobie dobre rzeczy, kiedy wierzysz w swoją moc przyciągania tego, czego pragniesz, twoje wibracje się podnoszą. A wszechświat odpowiada na te wibracje, przynosząc okazje, ludzi i sytuacje, które są zgodne z tą nową energią. Zacznij więc już teraz, wybierz kilka afirmacji, które są zgodne z twoimi celami i powtarzaj je codziennie. Im więcej będziesz praktykować, tym bardziej zaczniesz dostrzegać rezultaty tego potężnego narzędzia manifestacji. Wszechświat jest napędzany energią, a energia, którą emitujesz, jest dokładnie tą, którą przyciągasz z powrotem. Dotyczy to zarówno twoich myśli, jak i emocji. Kiedy wibrujesz na wysokiej częstotliwości, pełnej wdzięczności, zaufania i optymizmu, wszechświat odpowiada tą samą energią, przynosząc ci pozytywne okazje i doświadczenia. Z drugiej strony, jeśli utrzymujesz się w stanie niskich wibracji, przepełnionym strachem, wątpliwościami lub negatywnością, to właśnie to zaczynasz przyciągać do swojego życia. Dlatego dbanie o swoją energię jest kluczowe, aby przyciągnąć to, czego pragniesz. Praktycznym przykładem tego, jak energia, którą emitujemy, wpływa na naszą rzeczywistość, jest to, jak się czujemy po rozmowie z kimś. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie wydają się wysysać twoją energię, podczas gdy inni sprawiają, że czujesz się lżejszy i bardziej zmotywowany? Dzieje się tak, ponieważ wszystko jest wymianą energii. Podobnie wszechświat działa jak lustro, odzwierciedlając energię, którą wysyłasz. Jeśli stale czujesz się przygnębiony, niepewny lub pełen złości, ta energia blokuje manifestację dobrych rzeczy.
Dlatego kluczowe jest pielęgnowanie pozytywnej energii, aby przyciągnąć to, czego pragniesz. Dobrym sposobem na podniesienie swojej energii jest codzienna praktyka wdzięczności. Kiedy skupiasz się na dobrych rzeczach w swoim życiu, nawet tych najmniejszych, zaczynasz przyciągać więcej powodów do wdzięczności. To tak, jakby wszechświat zauważył, że jesteś na częstotliwości obfitości i kontynuował wysyłanie ci jej więcej. Spróbuj zacząć dzień, wymieniając trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To natychmiast zmienia twoje wibracje i sposób, w jaki wszechświat na nie odpowiada. Małe codzienne praktyki, takie jak ta, mają ogromny wpływ na twoją ogólną energię, a co za tym idzie, na to, co zaczynasz przyciągać. Inną ważną praktyką dbania o swoją energię jest otaczanie się ludźmi i środowiskami, które podnoszą twoje wibracje. Podobnie jak ludzie mogą wpływać na naszą energię, tak samo przestrzenie, w których żyjemy i pracujemy, mają bezpośredni wpływ na to, co przyciągamy. Dlatego ważne jest, aby utrzymywać swoje otoczenie w porządku, czystości i pełne przedmiotów, które przynoszą radość i dobre samopoczucie. Wiele tradycji, takich jak Feng Shui, wierzy, że rozmieszczenie przedmiotów w przestrzeni może bezpośrednio wpływać na energię miejsca, a co za tym idzie, na energię, którą emitujesz i przyciągasz. Na koniec, dbanie o swoją energię oznacza także troskę o swój umysł i ciało. Zdrowa dieta, aktywność fizyczna i medytacja to potężne narzędzia do utrzymania wysokiej energii. Wszechświat reaguje na jasny umysł i zdrowe ciało, ponieważ oba są zgodne z wibracjami życia. Im bardziej dbasz o siebie, tym bardziej pokazujesz wszechświatowi, że jesteś gotowy, aby otrzymać to, czego pragniesz. Dbając o swoją energię, prowadzisz ciągły i świadomy proces, ale wyniki, które zaczynasz przyciągać, są dowodem na to, jak bardzo to się opłaca. Wizualizacja jest jedną z najpotężniejszych technik manifestowania pragnień. Kiedy wizualizujesz, tworzysz jasny obraz mentalny tego, czego chcesz, w połączeniu z silnymi i pozytywnymi emocjami. Nie chodzi tylko o widzenie czegoś oczami umysłu, ale o odczuwanie, że to już jest częścią twojej rzeczywistości. Prawo przyciągania opiera się na tej zasadzie: to, co potrafisz zobaczyć i poczuć jako prawdę, zaczynasz przyciągać. Dlatego wizualizacja jest kluczowym narzędziem, aby dostosować swoje myśli i emocje do tego, co chcesz zamanifestować. Wyobraź sobie, że chcesz przyciągnąć nową pracę. Samo myślenie o tym w sposób ogólny nie wystarczy. Praktyka wizualizacji polega na zamknięciu oczu i wyobrażeniu sobie, że już pracujesz w tym nowym środowisku. Jak wygląda biuro? Jakie wyzwania napotykasz? Kim są twoi współpracownicy? Wizualizując te szczegóły i odczuwając emocje związane z byciem tam, wysyłasz wyraźny komunikat do wszechświata. Ta wiadomość nie jest tylko pragnieniem, ale rozkazem, mówiącym wszechświatowi, że jesteś gotów na to, co chcesz otrzymać. Jasność wizualizacji robi wielką różnicę w manifestacji.
Wielu sportowców wyczynowych, takich jak koszykarze czy biegacze, używa wizualizacji jako części swojego treningu. Przed zawodami wizualizują każdy ruch, każdy krok i każdy punkt, który chcą zdobyć. Nie tylko wyobrażają sobie zwycięstwo, ale przeżywają ten moment mentalnie z taką intensywnością, że ich ciała reagują tak, jakby już tam byli. Podobnie, gdy wizualizujesz z detalami sensorycznymi, twoje ciało i umysł zaczynają działać, jakby to już było prawdą. Tworzy to synergię między twoimi myślami, emocjami i działaniami, ułatwiając manifestację. Wizualizacja jednak musi być poparta spójnymi działaniami. Wizualizacja bez podejmowania żadnych kroków jest jak oczekiwanie, że nasiono wyrośnie bez podlewania. Na przykład, jeśli wizualizujesz dostatnie życie finansowe, musisz podejmować działania zgodne z tym pragnieniem, takie jak poświęcanie czasu na naukę o finansach, oszczędzanie czy poszukiwanie dodatkowych źródeł dochodu. Wszechświat najlepiej reaguje na tych, którzy pokazują, że są przygotowani, zarówno mentalnie, jak i fizycznie, aby otrzymać to, czego pragną. Wizualizacja jest pierwszym krokiem, ale to działania konsolidują manifestację. Dlatego zacznij codziennie praktykować wizualizację. Może to być kilka minut rano lub przed snem, ważne jest, abyś skupił się na stworzeniu jasnego i pełnego emocji obrazu tego, czego pragniesz. Im więcej będziesz praktykować, tym łatwiej będzie ci połączyć się z tą energią. A im bardziej klarowna będzie twoja wizualizacja, tym szybciej wszechświat zacznie przynosić okazje i sytuacje, które rezonują z tym, co manifestujesz. Wizualizacja jest jednym z najbezpośredniejszych sposobów komunikacji ze wszechświatem, a kiedy jest robiona poprawnie, przynosi imponujące rezultaty. Pisanie do wszechświata to prosta, ale potężna technika manifestowania swoich pragnień. Pisanie jest namacalnym sposobem na przekształcenie myśli i intencji w rzeczywistość. Kiedy zapisujesz swoje pragnienia na papierze, utrwalasz swoje intencje, tworząc konkretną energię, która projektuje się na wszechświat. Ta praktyka pomaga uporządkować myśli, nadać jasność temu, czego naprawdę chcesz i sprawia, że umysł zaczyna pracować na rzecz twoich celów. Ponadto jest to sposób na uwolnienie tego, co jest w twoim umyśle i pozwolenie wszechświatowi na przejęcie kontroli nad procesem. Praktycznym sposobem zastosowania tej techniki jest pisanie listów do wszechświata. W tych listach możesz wyrazić to, czego pragniesz, tak jakby to już się wydarzyło. Na przykład, zamiast pisać chcę nowej pracy, napisz jestem tak wdzięczny za nową pracę, którą dostałem, jest dokładnie taka, o jakiej zawsze marzyłem. Robiąc to, wysyłasz do wszechświata jasny komunikat, że już wierzysz w spełnienie swojego pragnienia. Ten akt pisania z wdzięcznością tworzy wysoką częstotliwość wibracji, na którą wszechświat szybko odpowiada.
Kolejną zaletą pisania do wszechświata jest to, że pomaga zmniejszyć lęk i strach związany z twoimi pragnieniami. Kiedy zapisujesz swoje myśli na papierze, następuje natychmiastowa ulga. To pragnienie, które być może obciążało twój umysł, zostało teraz uwolnione. Wszechświat teraz zajmie się znalezieniem najlepszego sposobu na jego realizację. Ta praktyka promuje również cierpliwość i zaufanie, ponieważ wiesz, że wszechświat już pracuje na twoją korzyść. Pamiętaj, że pisząc, manifestujesz, a to jest częścią procesu ufania, że to, o co prosiłeś, jest w drodze. Wiele osób korzysta ze specjalnego zeszytu do tej praktyki, znanego jako zeszyt manifestacji. Służy on jako dziennik pragnień i celów, w którym oprócz zapisywania tego, co chcą zamanifestować, rejestrują również swoje uczucia wdzięczności i małe osiągnięcia na drodze do celu. Ten zeszyt staje się wizualnym przewodnikiem procesu manifestacji, pozwalając ci śledzić, jak wszechświat odpowiada na twoje prośby. Z czasem zobaczysz, że wiele z rzeczy, które zapisałeś, zaczyna się spełniać, co jeszcze bardziej wzmacnia twoją wiarę w ten proces. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz się niepewnie lub będziesz miał wątpliwości co do swoich pragnień, spróbuj napisać list do wszechświata. Pomoże ci to nie tylko zyskać jasność co do tego, czego naprawdę chcesz, ale także zesynchronizuje cię z procesem manifestacji. Pamiętaj, wszechświat odpowiada na jasność, wiarę i wdzięczność. A praktyka pisania jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na wyrównanie tych trzech sił. Weź swój zeszyt, wybierz spokojny moment i pisz, jakby twoje pragnienia już były rzeczywistością. Wszechświat słucha i prędzej czy później odpowie. Teraz, gdy znasz te 6 potężnych technik, pojawia się najważniejsze pytanie, czy jesteś gotowy, aby zastosować je w swoim życiu. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś zaczął widzieć realne efekty swoich manifestacji, gdyby wszechświat wreszcie zaczął odpowiadać zgodnie z tym, czego zawsze pragnąłeś. Na co czekasz, aby wprowadzić te narzędzia w życie i przekształcić swoją rzeczywistość? Zmiana, której pragniesz, nie jest odległa, zaczyna się teraz, od prostego kroku. Czy próbowałeś już którejś z tych technik? Która z nich twoim zdaniem najbardziej ci pomoże? Zostaw w komentarzach słowo kluczowe wdzięczność, aby rozpocząć swoją podróż ku manifestacji i dobrobytowi. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej nowej wskazówki dotyczącej manifestowania swoich pragnień i dopasowania swojego życia do tego, czego zawsze chciałeś. Wszechświat jest gotowy, aby cię usłyszeć, ale decyzja, by do niego przemówić, należy do ciebie. Zaczynamy?